Hej, z tej strony Tequila, witam Was wszystkich w tagu czytelniczo-mangowe grzeszki, który został wymyślony przez Lenę, a nominowała mnie do wykonania go Selena i linki do dziewczyn macie oczywiście w opisie. I cóż, oczywiście na początku można zrobić ten tag tylko jako mangowy albo tylko jako książkowy. Ja jednak stwierdziłam, że połączę je, dlatego że ja i czytam mangi, i czytam książki i przez to będę mogła odpowiedzieć głębiej na niektóre pytania. Także na przykład nie robiłam czegoś z książkami, ale robiłam to za to z mangami i na odwrót po prostu. I przechodzimy do pierwszego pytania. Czy kiedykolwiek podarowałaś komuś mangę, książkę, którą ktoś podarował tobie? Nie, nie zdarzyło mi się. Nie pamiętam, żeby taka sytuacja mi się zdarzyła, dlatego że nawet jeżeli mi się jakaś dana książka albo manga nie podoba, którą ktoś mi kupił, to ja i tak ze względu na szacunek <laughs> do tej osoby nie oddam ją komuś, nie sprezentuję, tak? Jeżeli chcę komuś kupić książkę, to po prostu idę i ją kupuję. Bo ja też nie chciałabym dostawać używanej książki, która była na przykład, dajmy na to, nietrafionym prezentem. I tak samo nie sprzedaję książek, mang, które ktoś mi podarował, a mi się nie podobają. I mam takie mangi, które po prostu nie przypadły mi do gustu, ale po prostu ich nie sprzedam z szacunku do tych osób, ponieważ wiem, że chciały mi podarować tą mangę, myślały, że mi się spodoba, no niestety tak nie wyszło. I myślę, że je sobie zostawię, ewentualnie gdybym już naprawdę chciała sprzedać te mangi, te książki, które ktoś mi podarował, to pewnie jestem dziwna i głupia, ale zapytałabym się tej osoby, czy nie ma nic przeciwko. No taka jestem niestety. Nie chciałabym, że wiecie, że jeżeli ja komuś coś dam, to nagle widzę, że ktoś to sprzedaje, tak? Po prostu może mi powiedzieć i ja wtedy mogę zwrócić to, wymienić na coś innego. Drugie pytanie, czy kiedykolwiek skłamałaś, że przeczytałaś jakąś książkę lub mangę? Jeżeli chodzi o mangę, to wydaje mi się, że nie. Natomiast jeżeli chodzi o książki, to tak. Bardzo często w szkole kłamałam, że przeczytałam jakąś lekturę, dlatego że ja kocham, uwielbiam czytać, ale jeżeli ktoś mi każe to zrobić, ja jestem taka osoba, że nienawidzę, kiedy ktoś mi coś każe. Jak ktoś mi mówi, przeczytaj to, zrób to, nie wiem, pójdź gdzieś tam, to ja tego nie zrobię, po prostu z przekory, bo jestem zodiakalnym bykiem i jestem uparta jak cholera. I nienawidzę, jeżeli ktoś mi rozkazuje. Więc tak, kłamałam, że przeczytałam lektury i raz przeczytałam w bibliotece, że przeczytałam jakąś książkę, dlatego że pożyczyłam dużo książek z biblioteki i akurat ta książka mi się nie spodobała. I w momencie, kiedy ją oddawałam razem z innymi książkami, to podeszła do mnie koleżanka i zapytała, czy ta książka jest fajna. I wiecie, głupio mi tak było powiedzieć przy pani bibliotekarce i przy mojej koleżance, że sorry, ale nie przeczytałam tej książki. Jakoś tak dziwnie się wtedy czułam i po prostu powiedziałam, że tak, była fajna, ale tak naprawdę jej nie przeczytałam. Zaczęłam, ale totalnie mi nie podeszła, totalnie. Czy kiedykolwiek pożyczyłaś książkę i nigdy jej nie oddałaś? Książkę, mangę, nigdy jej nie oddałaś?
Nie. Ja jestem taką osobą, która nienawidzi trzymać coś, co mam pożyczone i po prostu jak najszybciej staram się to przeczytać i oddać. Nie mam ani jednej książki, ani jednej mangi, w ogóle nie mam nic w swoim domu, co od kogoś pożyczyłam i zapomniałam oddać. Natomiast jeżeli chodzi o to w drugą stronę, to wiele osób ode mnie pożyczyło i nie oddało mi. Także Natalia, ja to pamiętam z liceum, masz moją książkę, proszę mi ją oddać. I tak tego nie ogląda, ale musiałam się wyżalić. I dobrze, i tyle. Przechodzimy do następnego pytania. Pytanie numer 4. Czy kiedykolwiek przeczytałaś serię książek mang, ignorując kolejność? Jeżeli chodzi o książki, wydaje mi się, że tak. Nie jestem do końca przekonana, co to było. Natomiast wydaje mi się, że przeczytałam po prostu jakiś losowy tom, a potem dopiero wróciłam do całej serii, do pierwszego tomu. Jeżeli chodzi o mangę, to przez przypadek, dlatego że kupiłam sobie tom Cykad i zaczęłam go czytać i gdzieś tak w połowie, no bliżej połowy, zorientowałam się, że to nie jest ten tom, że tutaj są rzeczy, których ja jeszcze nie powinnam wiedzieć i że chyba się pomyliłam i faktycznie wzięłam po prostu nie ten tom, który chciałam czytać, ale to było przez nieuwagę, a nie specjalnie. Natomiast jeżeli chodzi o książki, to wydaje mi się, że był taki przypadek, natomiast o jaki dokładnie tytuł chodziło, to niestety nie jestem w stanie powiedzieć, nie pamiętam. 5. Czy zaspoilerowałaś kiedyś książkę, mangę? Jeżeli chodzi o książki, wydaje mi się, że nie, natomiast mangę zaspoilerowałam i też zaspoilerowano mi. Ja ogólnie nienawidzę spoilerów, ale po prostu tak rozmawiałam z tą osobą i ona mówiła, że ma tą mangę i że ją czytała, ale nie powiedziała do którego tomu. Więc zapytałam się, jak zareagowała na to wydarzenie, to dane wydarzenie z tej mangi. No i ta osoba była na mnie zła, bo się okazało, że ona jeszcze o tym nie wie. I to był taki dość poważny spoiler. I raz mi zarzucono, że spoilerowałam mangę na recenzji, natomiast to, co ja tam powiedziałam, było nieodzowne do tego, żeby w ogóle opowiedzieć, o czym jest ta manga. I nie wiem, dla mnie to nie był spoiler. Tak samo, jeżeli w pierwszym odcinku anime coś się tam dzieje, coś ważnego i potem jest na tym budowane całe anime, że na przykład w pierwszym odcinku ktoś zostaje parą, no to to nie jest spoiler, bo jak mam opowiedzieć resztę fabuły, o czym jest, że jest o ich przeżyciach jako para, jeżeli nie wiem w ogóle, że oni zostają parą. Więc tak, zaspoilerowałam książki nie, natomiast mangę niechcący.
6. Czy kiedykolwiek zrobiłaś ośle uszy w książce lub mandze? Mangi strasznie szanuję i nie wyobrażam sobie, żeby w ogóle je jakoś mega otwierać, żeby je zniszczyć. Zresztą, no nie okłamujmy się, na tym spada bardzo, bardzo ich wartość. Natomiast jeżeli chodzi o książki, to tak, zdarzyło mi się robić ośle uszy. Nie mówię, że teraz, bo w ogóle wtedy nawet nie myślałam o tym, żeby sobie zaznaczać zakładkami, tylko po prostu to były przeważnie książki z biblioteki, które już i tak były zniszczone, albo jeżeli ja dostawałam jakieś książki i wiedziałam, że nie wiem, będą tylko dla mnie i że mogę z nimi w sumie zrobić co chcę, no to jako dziecko nie myślałam o tym, po prostu robiłam te ośle uszy, żeby sobie zaznaczyć fragment, do którego mam wrócić. Ale teraz tego absolutnie nie robię, natomiast w przeszłości to się zdarzyło, ale tylko jeżeli chodzi o książki. Natomiast już się oduczyłam pożyczać mangi. Po tym jak pożyczyłam mangi i no okazało się, że już nie mogę sprzedać pewnej serii, bo 4 tomy są mega uszkodzone, także ja już mang nie pożyczam. Czy kiedykolwiek 7. Czy kiedykolwiek skłamałaś, że nie posiadasz jakiejś książki lub mangi? Nie wydaje mi się. Jeżeli zresztą ktoś chce wiedzieć, jakie mam mangi, to wystarczy, że obejrzy filmik z moją kolekcją mangową. Jeżeli chodzi o książki, no to nie miałam tak, że kłamałam, że nie mam jakiejś książki. Nawet w sumie nie wiem, czy ktoś mnie pytał o jakąś książkę, czy mam na półce. Nie, chyba nawet nie było takiej sytuacji po prostu. Że jakby ktoś mnie zapytał, czy coś mam, a ja w jakiś niewyjaśniony sposób odmówiła tej osobie albo skłamała, że nie mam. Numer 8. Czy kiedykolwiek skłamałaś, że nie przeczytałaś danej książki, mangi? Czyli, że przeczytałam, a mówiłam, że nie przeczytałam. Chyba nie było takiej sytuacji. Nawet przyznaję się, że czytałam 365 dni i ten dzień. Ale nie było takiej sytuacji. Jak ktoś mnie pyta, czy coś przeczytałam, to oczywiście mówię, że tak, jeżeli tak faktycznie było, jeżeli nie, no to mówię, że nie. Nie widzę powodu, dla którego miałabym kłamać, że czegoś nie przeczytałam. Jeżeli ktoś pyta, czy czegoś nie przeczytałam, to przeważnie chcę podyskutować o tym tytule, bo myślę, że przeczytałam, więc nie wiem, czemu miałabym kłamać na ten temat. Numer 9. Czy kiedykolwiek pominęłaś rozdział albo fragment książki, mangi podczas czytania? Niestety tak, dlatego że jestem w gorącej wodzie kąpanej i też lubię, jak cały czas dzieje się akcja, a jeżeli na przykład, jak dajmy na to cykady, gdy zapłaczą cykady, w 3 ostatnich tomach było tak dużo gadek, szmadek, że po prostu to mi nie było do niczego potrzebne i nudziłam się czytając, to przyznaję się, że omijałam niektóre fragmenty mangi i po prostu czekałam na te najsmaczniejsze momenty, bo po prostu mi się nudziło i nie miałam ochoty tego czytać. Jeżeli chodzi o książki, to też czasami mi się zdarza.
Na przykład teraz czytam taką sagę norweską Siostry ze Złotego Brzegu i to ma ponad 50 tomów. I też przyznaję się, że w paru fragmentach po prostu kartkowałam, dlatego że tam jest tak dużo bohaterów i tak dużo historii, że nie wszystkich da się polubić i nie wszystkie historie są dla nas pasjonujące. No sorry, ale to, że ciotka Tula opowiada o tym, jak ona sobie tam szyje ubrania i przy okazji zastanawia się, jak tam ze swoimi siostrzenicami, no to mnie nudzi i po prostu fragmenty, gdzie jest ciotka Tula, to omijam. Jeżeli chodzi o mangi, to niestety też. Jeżeli jest nudniejszy moment, który mnie nie interesuje, no to nie widzę powodu, żeby po prostu nie przekartkować tych stron. Tak. 10. Ostatnie pytanie. Czy kiedykolwiek mówiłaś źle o książce, mandze, która Ci się podobała? W sumie nie wiem. Nie wiem naprawdę, czy kiedykolwiek mówiłam coś źle o mandze, która mi się nie podobała. Nawet nie wiem, która manga, czy wiem, które mangi mi się nie podobają, ale to od razu mówię. Jeżeli chodzi o książki, nie jestem przekonana <laughs> o tym. Wydaje mi się, że nie, że tak samo jak właśnie z mangami, że jeżeli coś mi się nie podoba, to po prostu mówię to wprost, jeżeli coś mi się podoba, to też mówię wprost. 365 dni jest złą mangą, Boże, złą książką. Natomiast jakby podczas mojego pierwszego kontaktu z nią, to wcale nie myślałam, że jest taka beznadziejna. Dopiero potem, jak już obejrzałam parę recenzji i też troszeczkę przemyślałam to, co tam się w ogóle od Janie Pawlało, no to stwierdziłam, że w sumie to jest książka bardzo dziwna, nielogiczna i taka nie do polecenia, że tak powiem. Natomiast na początku, jakby ktoś po prostu po tym fragmencie, jak ja to przeczytałam, mnie zapytał, czy ta książka mi się podoba, to powiedziałabym, że tak. Natomiast teraz to stwierdzam, że jest okej, natomiast jest tam tyle głupot, takich beznadziejnych akcji i w ogóle niemyślących bohaterów, że ja teraz stwierdzam, że ona nie jest fajna, ale wtedy po prostu jakoś tak mi się podobała. I cóż, to tyle. Ja dziękuję Selenie za nominację i ja nominuję Asumi. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał zrobić ten challenge, to oczywiście śmiało, nie ma problemu. Także cóż, dajcie znać, czy Wy popełniliście jakieś grzeszki. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, jeżeli się podobało, zapraszam na mój Instagram i trzymajcie się, pa pa!